Cześć, nazywam się Aleksander Wencel, jestem prezesem Oddziału Śląskiego Stowarzyszenia Młoda Prawica. Jesteśmy grupą młodych osób, którą łączy jeden wspólny cel – osiągnięcie sukcesu. Jednym z moich głównych zamierzeń jest zorganizowanie cyklu spotkań politycznych oraz biznesowych, na które zostaną zaproszone osoby ze świata biznesu, aby pomogły nam zrozumieć trudy prowadzenia własnej działalności gospodarczej w Polsce oraz osoby ze świata polityki, z którymi będziemy mogli porozmawiać na tematy polityczne dotyczące naszego kraju. Zastanawia Cię nazwa Młoda Prawica. Tak, nie ukrywamy naszych intencji politycznych. Jesteśmy konserwatystami z liberalnym duchem gospodarczym, którzy aktywnie wspierają partię Polska Razem Zjednoczona Prawica, kierowaną przez premiera Jarosława Gowina. Jesteśmy otwarci na nowe inicjatywy. Nigdy z góry nie odrzucimy żadnego Twojego pomysłu, a co najważniejsze, damy Ci działać.
Dlatego już w najbliższą sobotę, 18 lutego, pragniemy zaprosić Was bardzo serdecznie na nasze pierwsze spotkanie, które odbędzie się w Górnośląskim Parku Etnograficznym w Chorzowie.
Rozpoczniemy je o godzinie 13 konferencją prasową premiera Jarosława Gowina.
Czas na Śląsk. Czas na nas. Młoda Prawica.